Otwórzcie ze mną kalendarze adwentowe, dzień dziewiąty. Tradycyjnie zaczynamy od herbaty. Lawendowa cytryna. Brzmi to dosyć niejednoznacznie. Pachnie cytrusowo. Dobra, jeszcze do niej wrócimy. Kalendarz kinderkowy i mamy dziewiątkę. Pychota. Misiek z Lindora.
Gdzie jest dziewiątka?
Dobra, taka mała tutaj. No to mnie zasłodziło trochę. Ej, dobra, chyba się polubimy. Troszeczkę ma aromat jak taka herbata Earl Grey. Earl Grey? Mocna dziewiąteczka dla niej. Catrice. Muszę sobie to na ramieniu oprzeć. Lakier do paznokci. Przepiękny kolor. Ja sobie teraz robię żelowe, ale może kiedyś, albo może dam mamie. Ona chyba lubi malować paznokcie. Może się jej spodoba. Lecimy z Bibio. Kokosowy batonik bez cukru. Wygląda tak. No, on mi akurat nie smakuje za bardzo. I na koniec lecimy z Nyxem. Obstawiam, że to będzie albo tusz do rzęs, albo kolejna pomadka, albo może... Nie wiem co. Chyba zg- <gasps> Wiem, co to jest, wiem, co to jest. Chyba do ust. I to jest takie... To się tak klika.